Transformacja cyfrowa i smart city są w dzisiejszych czasach odmieniane przez wszystkie przypadki. Wszyscy chcą wdrażać smart city, wszyscy chcą wdrażać rozwiązania wykorzystujące dane miejskie. Natomiast sam proces wdrożenia innowacji cyfrowych, systemów informatycznych czy systemów wspierających zarządzanie w oparciu o dane nie jest łatwy. Dlatego dziś rozmawiamy wspólnie z Anną Dwurnik z biura Smart City Urzędu Miejskiego w Kielcach na temat tego, jak należy prowadzić projekty cyfrowe, jakie są kluczowe wyzwania, a może też co możemy zarekomendować miastom, które tą drogę dopiero rozpoczynają lub mierzą się z nieco innymi wyzwaniami. No właśnie, Aniu, jak Kielce podchodzą do wykorzystywania systemów informacyjnych i do zarządzania w oparciu o dane miejskie?
Tak jak powiedziałeś, Smart City jest odmieniane przez wszystkie przypadki i wszyscy myślą, że ta transformacja cyfrowa ma obejmować wszystkie obszary naszego życia. Natomiast niekoniecznie w urzędach, przynajmniej w Kielcach, my się możemy pochwalić tym, że zaczęliśmy od przekształcania danych w dane przestrzenne przede wszystkim. Łączymy ze sobą wszystkie dane przestrzenne. Chodziło o to, wyszliśmy z takiego założenia, żeby wszystkie dane połączyć w system mapowy. I te dane przestrzenne pokazują bardzo ładnie, jak różne obszary miasta się rozwijają, jak wyglądają, jak się zmieniają i te dane jakby pomagają w zarządzaniu miastem.
Może bardzo ważne jest to, dzisiaj jesteśmy w Centrum Geoedukacji. Miasto Kielce jest bardzo unikalnie położone. Ponad 60% miasta to obszary chronione i przyświecał od razu Wam cel związany z tym, żeby wdrażać zrównoważony rozwój i metody zarządzania zrównoważonym rozwojem.
Chronić te obszary. Tak, dokładnie, żeby móc lepiej zarządzać przestrzenią, bo to jest jakby główny obszar miasta, do którego wszystkie się łączą. Więc na początek postanowiliśmy, ponieważ jakby te dane mają czymś pomagać, one nie mają cyfryzować procesów po to, żeby tylko i wyłącznie one były elektronicznie, tylko przyświecał nam cel, żeby usprawnić pracę urzędu, a przy okazji móc lepiej zarządzać właśnie przestrzenią naszego miasta, więc to jakby było główne wyzwanie i cel, który nam przyświecał przy wdrażaniu systemu. Także mogę powiedzieć, że od 2009 roku konsekwentnie rozbudowujemy Miejski System Informacji Przestrzennej, który akurat w Kielcach jest głównym systemem IT, na którym bazują wszystkie i do którego staramy się łączyć te informacje i dane z innych systemów Żeby po prostu wszystkie były w jednym miejscu, żeby wszyscy korzystali dokładnie z tych samych informacji.
Czyli mamy wsparcie procedur administracyjnych. Przy rejestracji wniosku wnioski są lokalizowane w sposób automatyczny na mapę.
Dokładnie.
Następnie inspektorzy mają dostęp do danych, które pomagają im podejmować decyzje. Ten proces decyzyjny mocno się skraca. Dane są aktualizowane na bieżąco albo w ramach codziennej pracy, albo w wyniku pozyskiwania zewnętrznego, albo korzystając z różnych opracowań naukowych. I też są dedykowane narzędzia, to jest jakby bardzo, bardzo istotne, że nie są tu rozbudowane systemy trudne w obsłudze, tylko to są dedykowane narzędzia pod konkretne procedury administracyjne i zadania.
Zadania, tak, dokładnie. Ten Miejski System Informacji Przestrzennej w Kielcach składa się właśnie z takich dwóch głównych modułów. Jeden to jest taki portal mapowy wewnętrzny i on jest właśnie prosty w użytkowaniu, bo jakby każdy musi umieć z niego skorzystać, nie musi być specjalistą. Natomiast ważne, żeby on był użyteczny i żeby był prosty w obsłudze i jakby miał dostęp do wszystkich tych informacji, które są potrzebne, oczywiście po uzyskaniu odpowiednich uprawnień. I drugi moduł, który właśnie wspiera procedury stricte administracyjne obsługi wniosków, informowania o jakby wszystkich dokumentach, które w ramach tego wniosku są tworzone i żeby wszyscy inni też mogli mieć do tego dostęp, bo trzeba wspomnieć, że te dwa systemy, dwa podsystemy ze sobą współpracują właściwie online, więc każdy w procesie przynajmniej inwestycyjnym, każde postępowanie jest geolokalizowane, zapisywane automatycznie na mapie i wszyscy inni użytkownicy systemu właściwie od razu widzą, że na konkretnej chociażby nieruchomości, jakie postępowania administracyjne są prowadzone, więc wiadomo, jaka jest ich historia, a przy okazji prowadzenia w ogóle takiego procesu mamy dostęp do szeregu informacji jakby spod jednego kliknięcia dotyczących tego, jak w zależności od tego, jaka to jest sprawa administracyjna, wszystkie uwarunkowania możemy sprawdzić właśnie, czy są tereny chronione, czy są tereny zabytkowe. Dodatkowo mamy wsparcie, bo te informacje, jakie tam są zawarte też, na przykład chociażby jakie są współczynniki zabudowy na działce, jeśli mówimy już o takiej urbanistycznej części. Więc ja myślę, że to bardzo mocno pomaga w takich rzeczach, które skupiają się na dostępie do informacji, a przy okazji pracownik może się skupić na merytorycznych kwestiach.
Czyli wsparcie codziennych zadań. Są oczywiście też dedykowane narzędzia dla liderów miejskich, przygotowane dedykowane analizy, pulpity zarządcze, to jest taka nowość, ale co z zaangażowanym społecznym? Bo to jest jakby z jednej strony system wewnętrznie wspierający pracę, natomiast nie zapomnieliście o mieszkańcach, bo właściwie dla nich te wszystkie rozwiązania są też budowane.
Dokładnie tak. Przez to też jakby miasto jest bardziej transparentne, bo pokazuje, gdzie te postępowania chociażby są. I chcieliśmy, żeby z jednej strony to mocno ułatwiało nam pracę, a z drugiej strony pokazywało też mieszkańcom dokładnie to, co się dzieje na terenie ich miasta i jak to wygląda. I zaczęliśmy na początku od udostępniania stricte tych danych przestrzennych za pomocą geoportalu miejskiego. On jest jakby rzetelnym źródłem informacji, wiarygodnym, bo te dane wychodzą z systemów miejskich, są aktualizowane codziennie, ewentualnie w zależności od potrzeb, bo różne informacje zmieniają się w czasookresie różnym. Natomiast zawsze są aktualizowane na bieżąco, więc każdy ma dostęp do aktualnych danych.
Ale udostępnianie danych to nie wszystko, nie? Bo jeszcze jest ten element angażowania społecznego.
Tak, jakby zastosowaliśmy przy okazji ostatniego projektu, który jakby realizowaliśmy w ramach konkursu Human Smart Cities, stwierdziliśmy, że to zaangażowanie społeczne powinno być też w zbieranie danych, takie społeczne zbieranie danych, crowdsourcing, teraz bardzo modne słowo, i do tego wykorzystujemy z jednej strony naszą aplikację, która jest do tego, żeby dane, znaczy na przykład zgłaszać jakieś problemy do miasta, ale też różnego typu pomysły i też na przykład możemy wykorzystać ją do tego, żeby, tak jak zrobiliśmy ostatnio w dwóch konkursach, pozbierać dane chociażby jeśli chodzi o dostępność miejsc postojowych dla osób niepełnosprawnych w przestrzeni miasta i nie tylko takich miejsc, które są jakby w zasobach urzędu, tylko też na terenach prywatnych, ale również na przykład stojaków rowerowych w przestrzeni miasta. Że jakbyśmy to chcieli zinwentaryzować, musielibyśmy zazwyczaj to zlecić, a tak to mieszkańcy sami pomogli nam jakby zrobić taką mapę, ona się tworzy na bieżąco. Jakby chcąc poszerzyć to zaangażowanie społeczne, zbudowaliśmy taki portal partycypacyjny. On nazywa się Idea Kielce, pod taką samą stroną Idea Kielce EU. Można go znaleźć, jest tam właśnie rozbudowany serwis i mapowy, są rozbudowane serwisy takie angażujące społecznie, jeśli chodzi na przykład o miejsca przyjazne zwierzakom, o kielecką mapę rzemieślników, kielecką mapę aktywności społecznej.
I kluczowe zadanie tego portalu to też jest integracja wszystkich konsultacji społecznych na terenie miasta i zarówno tych, które odbywają się zgodnie z formalnymi procedurami, bo też macie procedurę formalną dotyczącą konsultacji społecznych, ale też te, które są nieobligatoryjne, to są jakieś takie badanie potrzeb, badania ankietowe.
Mamy to. Dokładnie. Ankietowe.
Te rozwiązania są bardzo rozbudowane, w kilka minut na pewno o nich nie powiemy, ale zachęcamy do zapoznania się na stronie Idea Kielce EU. Jakbyś miała wskazać jedno takie krytyczne wyzwanie, przed którymi staliście wy jako miasto Kielce, ale też przed którymi stoją polskie miasta, to co by to było? Co było najtrudniejsze w pokonaniu?
Oczywiście oprócz finansów, bo to zawsze jest ta kwestia najtrudniejsza. Ja myślę, że kwestie organizacyjne. Trzeba sobie to dobrze przygotować, co się chce zrobić i podzielić to sobie na mniejsze etapy, które mają nas doprowadzić do określonego celu. No i trzeba do tego jakby zbudować sobie dobrą organizację wewnętrzną, bo jakby nam pomogło to, że faktycznie w tym momencie staliśmy się interdyscyplinarnym biurem. To jest bardzo ważne, interdyscyplinarnym biurem, w którym są ludzie, którzy znają się na różnych obszarach miasta, ale też z tego poziomu administracji jakby i znającego dobrze te sytuacje administracyjne, umiejącego się w tym dobrze poruszać. Więc myślę, że tu chodzi o kwestie organizacyjne, to jest jakby takie kluczowe wyzwanie, no i robić to etapami.
To już jest rekomendacja, robić etapami. I ostatnia rzecz, ja się odniosę trochę do tego wyzwania finansowego, bo wasza praca pokazuje, że korzyści liczone w konkretnych pieniądzach z wdrożenia systemu, który wdrażaliście siłami własnymi, są nieporównywalnie większe niż nakłady. Podsumowując, rekomendacja: bardzo dobre przygotowanie organizacyjne, przygotowanie formalne, czyli przygotowanie zespołu, odpowiedzialności, ale też pewnych procedur zarządczych, które jakby nie tylko mają zachęcać przekonanych, ale przede wszystkim umożliwiać współpracę z nieprzekonanymi.
Regulować pewne rzeczy po prostu. Tak, dokładnie, bo ta mentalność jednak jest i nie trzeba się przejmować. Ta mentalność jest i będzie. Musimy ją bardziej przełamywać, pokazywać te plusy wdrożenia systemu, że to zawsze zaoszczędzimy czas na rzeczach, które są automatyczne, na których najczęściej możemy się pomylić, a jako pracownicy możemy się skupić stricte na merytorycznych rozwiązaniach i wtedy jakby łatwiej nam się pracuje. Więc myślę, że te plusy w pewnym momencie przeważą te wszystkie inne rzeczy, do których zazwyczaj ludzie się boją, bo ludzie się zawsze boją wdrażania nowych rzeczy, bo na przykład, że to im zabierze pracę. Nie, to im pomoże w pracy.
I tego się trzymajmy, identyfikujmy korzyści z wdrożeń cyfrowych, dzięki temu praca związana z transformacją cyfrową będzie doceniona i będzie mogła być rozwijana. Dziękujemy.
Dziękujemy.